Testujemy pierniczki z Vlogmasu Andziaks z Wojtem. Wojt, wiesz, o co chodzi z tymi pierniczkami?
Nie mam pojęcia.
Ja akurat też nie, bo tego vloga nie oglądałam, ale podobno Andziaks to poleca i jest dobre. To są takie pierniczki z takim mleczkiem w tubce w środku, skondensowanym.
To ja takie lubię.
No to super. Dawaj pierwszy.
Pachną jak nic.
Jak nic? Rzeczywiście, nie pachną za bardzo. Ale to jest twarde. Kamień.
No, taką dziwną mąkę ma, nie wiem, o co chodzi.
To jest cukier.
No dobra.
Cheers. O cholipka, patrzcie w środku jaka bieda.
Ja myślałem, że tu się będzie wylewać coś.
Ja też, bo tu tak wygląda. Mm-mm. Niedobra.
Hmm. Nie no, dobre w sumie.
Dobra? Chcesz moje dojeść?
Mm, mogę.
To ja, tak jak już powiedziałam, dwa na dziesięć.
siedem na dziesięć, może być.
Reszta dla ciebie.